Widzowie, z tej strony Kasper, a dzisiaj widzimy się, jesteśmy 8 grudnia i po raz ósmy otwieramy sobie nasz kalendarz. Choineczka taka. I w środku żelki kwaśne Haribo. Właśnie jak wczoraj było na słodko, tak dzisiaj jest na słodko, więc stanę się trochę grubiutki. Uwaga. O! Rzeczywiście, widzowie, kwaśne, a my przechodzimy do filmu. Dobra. A celem dzisiejszego odcinka będzie robieniem świątecznych wyzwań. To będą różne wyzwania. Będziemy sobie je razem narzucali z Karolem. Nawzajem będziemy sobie je robili. Już kiedyś to było, no, ale teraz kiedyś to było w innej postaci, a teraz robimy właśnie świąteczne te rzeczy. I na razie wykonuję ja dwa wyzwania sam, bo teraz będę po niego szedł, a potem idziemy na trening. Więc moim pierwszym zadaniem jest, uwaga, uwaga! Moim zadaniem będzie zrobieniem aniołka na śniegu. Zrobimy sobie aniołka tutaj. Muszę nagrywać ręcznie, bo nikt nie może mnie nagrać. Jestem na razie sam, więc będę nagrywał siebie ręcznie. Uwaga i coś takiego. Okej, jedna ręka będzie. Przełożymy na drugą. O, teraz magam nogami. Okej. Wstaję. Jestem cały ze śniegu. Tak wyszedł aniołek. Chyba widać, nie? No, dobra. Więc dam sobie chwilę przerwy i lecimy do drugiego wyzwania. I powiecie, czemu ja robię o dwa zadania więcej? A to dlatego, że potem Karol dostanie dwa zadania. A najpierw ja wykonam. Moim następnym zadaniem jest wtrążolić się do śniegu. Tego. Zależy, czy to jest lód. No chyba tak. Więc tutaj będziemy się wtrążalali. Ustawię kamerę, żebyście widzieli. O, chyba widzicie wszystko. No nie wiem. Ale lecę. O, jestem cały w śniegu. A, przed treningiem tak robić. Ale docencie to subskrypcją, że się dla was tak poświęcam. I cały teraz ze śniegu jestem. Dobra, więc widzimy się, jak będziemy widzieli już. Znaczy będziemy się spotkali z Karolem. Karol już z nami jest i twoje pierwsze wyzwanie to wejść tam. Ponieważ to jest śliskie i ma korki, no to se wejdzie chłopak, nie? Wejdzie se chłopak. <laughs> <laughs>
Czego ty się śmiejesz?
Dawaj, poślizgnij się. Nie dasz rady.
Co?
<laughs>
Czekaj, bo zlecę.
Nie dasz rady, chłopie.
Gdzie ja muszę wejść?
No tam dotknij tego metalowego u góry. No tego takiego kręta. Nie te kółko, tylko to coś. Taki kręt.
Tam? A to.
No. Dawaj, wchodzisz. Dobra, dotkłeś. Schodź teraz. Mam dla ciebie następne wyzwanko.
Jo.
Następne wyzwanie jest takie, że 5 razy muszę ciebie trafić. Znaczy mam 5 szans i muszę ciebie trafić z danej odległości.
Skąd?
Tylko musisz robić uniki. Mogę cię rzucić 3 na raz, 4, jedną, mogę w ogóle nie rzucić.
Jest tu czwarta.
No tylko właśnie nie wiem, gdzie odłożyć telefon. Dobra, tutaj postawię. Możecie trochę źle widzieć, ale trudno. Ja wam będę mówił, ja relacjonuję.
Widać mnie? Widzisz mnie?
No chyba.
Czekaj, muszę zobaczyć. Ja nie wiem, bo ten słup zasłania.
Dobra, trudno.
A, zimne.
Idź, to ja cię zobaczę. Jesteś. Też tam.
Dobra, ale ja się rzucam.
No, to się rzucaj.
Czekaj chwilę, ja muszę odlegać.
Karol się rzuca jak coś. Więc będzie grubo.
Będę próbował. Dobra, tu jest.
Ja se szykuję ogólnie 5 śnieżek.
Z takiego bliska?
No nie, idź trochę dalej. Tak jeden krok. 2.
A to mogę tu?
No. 3. Nie widać cię, ale trudno.
A, no to idź ty tam.
Dobra. Dobra, więc idź trochę.
Co, tak blisko?
Trochę, trochę, trochę.
Ale ja się tu rzucać nie będę.
Dobra. Tak. Więc 3, 2, 1.
Kam?
Kurde! Muszę go trafić.
Ile masz prób?
5. Muszę cię chociaż raz trafić. Dostał w łeb!
Headshota!
Heada dostał. No, dawaj. Teraz kolejnego. Kurde. Widzowie, ostatni rzut. I... Dostał kolejnego heada!
A, zimno!
Pokażę wam.
A.
Kolejny hedzik. 2 hedziki dostał. Dobra, dostał porządną karę, ale przypominam, że on jeszcze jedno zadanie mi zarzuca.
Co?
Ty mi wymyślasz jedno i ja ci jeszcze po jednym, więc teraz twoja kolej.
Uwaga.
Można to tutaj wejść.
Kasper wchodzi na Mount Everest.
Uwaga. Moje zadanie to, znaczy mój cel i chcę zrobić to z rozbiegu. O! Ustalmy, że mam 3 próby.
No.
Wiesz, że ty, Kacper... Ja też mam wejść.
Zapiszcie.
Też mam wejść.
Nie, ty zostań.
Czemu?
Teraz ja ci szykuję grube wyzwanie.
Nie no, chłopie.
To ja jestem teraz cały ze śniegu.
Ale się wywalił. O, za uchem mam.
I chcę ci się odegrać. O!
Chłopie, to było łatwe. Tylko że muszę rękawiczki.
Trzeba było myśleć. Karol powiedział, że chce zrobić formę.
Nie.
To musi pobiegnąć i tą kulę zburzyć. I do bramki z nią wejść, chłopie. No z tą kulą, jak się rozleci, to twój problem. Musi wyjść w ramce. Ale nogą, chłopie.
Nogą?
Na czym? Dobra, jak chcesz. Mariusz Pudzianowski. Dobra, zobaczymy, w jakim czasie on to zrobi.
Nie no.
Ja tam lecę i wam to nagrywam. Ja bym ci ogólnie radził skręcić, bo ty na słupek lecisz.
Trudno.
<laughs> Zesra się zaraz.
Jest za dużo śniegu.
Serio? Co on robi, chłopie? Dawaj, jedziesz. Jedzie! Już bardzo blisko zostało. Jedzie. Dawaj.
Chcę przypomnieć, że ja korki mam.
Fajnie. Masz nauczkę, że się nie ubiera. Się ubiera dopiero na boisku. Nie. Dobra. Potem się psują i się dziwisz, że tak robisz. <laughs> Dawaj, lecisz. Turluję to do bramki. Ostatni słupek! Uwaga! Na linii VAR, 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 VAR. Czekajcie! O! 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 Dobra, gol. Uznaję to. O, jak się czujesz po wyzwaniu?
Czuję się, jakbym był Pudzianem.
<laughs> Już nie ma następnego, więc wykorzystałem cię.
No i się tam biłem.
Dobra, super. A więc to było tyle na dziś. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. No ja się żegnam. Cześć.